Siema ziomy, ziomeczki, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj dla Was pokażę, jak zrobić wspaniałe i bardzo łatwe żeberka na wołowe na grillu. Jedynie co potrzebujemy, to oczywiście węgiel drzewny, żeberka nasze, sól bardzo dobrej jakości, ja używam himalajską i kawałek drzewa do wędzenia. Zaczynamy od żeberek. Żeberka nasze solimy jak najbardziej, po czym węgiel nasz rozpalony kładziemy na jak najbardziej odległości od naszych żeberek. Z tego powodu, że nie chcemy gotować ich na grillu na wysokiej temperaturze, chcemy je powoli doprowadzić do pięknej tekstury. Temperatura, którą szukamy, będzie dwieście pięćdziesiąt Fahrenheita do trzystu Fahrenheita, czyli jakieś sto dwadzieścia jeden do stu czterdziestu ośmiu Celsjusza. Następnie bierzemy kostkę drzewa, które lubicie. Dzisiaj ja używam jabłkowe, ale najlepsze moje drzewo ulubione do tego przepisu jest hickory, tylko dzisiaj nie miałem. Kładziemy kawałek na nasz węgiel rozpalony, zamykamy klapę i czekamy. Cały przepis zajmie o jakieś dwie do trzech godzin, zależy od jakiej, jakiej wielkości masz żeberka. Przez pierwszą godzinę raz na ile kładziemy kawałek drzewa, żeby nasze żeberka troszkę się podwędziły. Nie robimy tego przez cały czas gotowania, z tego powodu, że będą za bardzo wędzone. Chcemy troszkę zapachu i smaku wędzonego mięsa, ale nie za dużo, ponieważ chcemy być w stanie smakować wołowinę. Po ukończeniu gotowania wasze żeberka powinny wyglądać mniej więcej tak samo jak te i w dotyku powinny się czuć miękkie, ale nie powinny się rozpadać. Moim zdaniem wołowina powinna mieć teksturę, w którą trzeba ugryźć. Jeżeli lubisz, żeby się rozpadały, zostaw to na jakieś cztery do pięciu godzin. Także jak widzicie, przepis jest bardzo, bardzo prosty, ale jest wspaniały. Jedynie co potrzebujecie, no troszkę czasu, ale na weekend znajomi jak przyjdą, w czasie rozmowy szybko to upływa. Polecam wam spróbować, powiedzcie dla mnie, jak to lubiliście. Jeżeli lubisz, daj łapę do góry, nie zapomnij dać suba. Na razie. Easy with my hand, uh, Ash. Wait, Nora, wait. Good boy, Ash.